Witam wszystkich serdecznie na prezentacjach i na relacjach firmy Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja turborodzinnego wozu, czyli Forda Galaxy Turbo, dlatego że jest to naprawdę bardzo duży van w swojej klasie i w swoim budżecie, który ten samochód jest wystawiony. Myślę, że jest to jedno z większych samochodów europejskich dostępnych na rynku. Auto z benzynowym silnikiem, w bardzo fajnej wersji wyposażenia, bezwypadkowe. No i generalnie wszystko na tym filmie Wam pokażę. Pokażę stan podwozia, pokażę jakieś uszkodzenia, jakieś ryski, zadrapania, tego typu rzeczy, żebyście mogli sobie na spokojnie ten samochód obejrzeć. Po to jest ta prezentacja, żebyście tutaj nie przyjeżdżali i nie szukali, słuchajcie, igiełki w stogu siana, ideału i tak dalej. Tutaj wszystkie wady na tym filmie Wam pokażę tego auta. To jest prezentacja dla osób, które szukają pewnego samochodu używanego, ale nie idealnego, bo idealnych samochodów używanych, słuchajcie, praktycznie nie ma. No i ja nakręcam tę prezentację właśnie po to, żeby troszeczkę tych polskich klientów uświadamiać, że no auto tyluletnie, idealne, słuchajcie, już praktycznie nie może być. Ale ten samochód jest naprawdę w bardzo fajnym stanie, jest zadbanym samochodem, także gorąco polecam. Jak się prezentuje Galaxy z zewnątrz, jest to niezwykle rzadko spotykana wersja Titanium, czyli taka praktycznie najwyższa wersja dostępna. Była jeszcze wersja Titanium X, wtedy macie inną tapicerkę w środku, no ale tutaj już jest naprawdę bogato i dosyć dobrze ten samochód jest skonfigurowany, jak na bazowy silnik dwulitrowy, który wbrew pozorom no, jest chyba bezpiecznym wyborem, jeżeli chodzi o tę, ten model. Wersja Titanium z zewnątrz czym się charakteryzuje? No macie przede wszystkim siedemnastocalowe felgi, no i dużo chromów. Zwróćcie uwagę, że mamy chromowane listwy na drzwiach i chromowane listwy wokół szyb. To właśnie po tym możecie poznać z zewnątrz, że jest to właśnie wersja Titanium. Jest to dwa tysiące jedenasty rok i mamy tutaj przebieg dwieście trzynaście tysięcy kilometrów. Auto przeze mnie sprowadzone w dwa tysiące dwudziestym czwartym bodajże w marcu ze Szwecji i w Szwecji miało dwóch właścicieli od nowości. Możecie to wszystko sobie sprawdzić po numerach, po numerze V I N tak naprawdę na stronie Car Info S S. Auto jest w wersji silnikowej FlexiFuel. Ona była dostępna właśnie w Szwecji. Co to oznacza? Oznacza, że mamy wzmocnioną głowicę i gniazda zaworowe. Jest to silnik przystosowany do jazdy również na etanolu, czyli możemy, jak pojedziemy sobie na wycieczkę do Skandynawii, tym rodzinnym wozem zatankować etanol i możemy ten, tym samochodem właśnie podróżować na etanolu. Podobno jest to lepszy silnik do instalacji gazowej, aczkolwiek szczerze to nie widzę tutaj jakichś większych różnic. Jak jest nie FlexiFuel, to też do instalacji gazowej się nadaje. Samochód jest bez instalacji gazowej, tak jak rok temu przyjechał, tak, także też gaz nie był tutaj, słuchajcie, montowany. Fajna wersja wyposażenia, bo mamy czujniki parkowania z przodu i z tyłu, co się rzadko zdarza w tym modelu, a przy takich gabarytach na pewno jest to przydatne. Mamy elektrycznie składane lusterka, mamy elektrycznie regulowany fotel z pamięcią, mamy wyższe nagłośnienie Premium Sound, mamy elektrycznie regulowany fotel pasażera, stoliki z tyłu dla dzieci. O wyposażeniu porozmawiamy, jak przejdziemy do wnętrza. A teraz pokażę Wam wszystkie uszkodzenia lakiernicze i oczywiście zmierzymy lakier na tym egzemplarzu.
Auto jest bezwypadkowe, jakieś elementy mogły być lakierowane, także dokładnie Wam na tym egzemplarzu to pokażę. Tutaj mamy podwójny lakier i prawdopodobnie maska mogła być lakierowana. Ze względu na to zobaczcie, że nie ma praktycznie w ogóle odprysków od kamyczków. Co innego na zderzaku, zobaczcie, zderzak przód, tutaj macie odpryski, to dużo tych odprysków jest, jakieś drobne zarysowanie na listwie, tutaj schodzi emblemat. Mamy tutaj trzy otwory, bo wcześniej były zamontowane światła takie dodatkowe, jak to w Szwecji często bywa, także to można uznać za jakąś drobną wadę. Lampy mamy zwykłe H siedem, ale ze spryskiwaczami reflektorów. W Szwecji spryskiwacze są jak najbardziej obowiązkowe reflektorów. Zobaczcie, tutaj też kilkanaście drobnych takich odprysków od kamyczków znajdziemy. Auto nie ma korozji nigdzie z zewnątrz. Już Wam tutaj pokazuję. Lewy przedni błotnik na granicy oryginalności. Ogólnie Fordy nie mają cienkiego bardzo lakieru, tak jak Japończyki, także sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt mikronów jest jak najbardziej, słuchajcie, ok. I tutaj bym się tego nie przyczepiał. Jeżeli chodzi o korozję, zwróćcie uwagę w Fordach zawsze na błotniki i tutaj na wewnętrzne ranty. Zero korozji na tym egzemplarzu, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Świeże tarcze, bo tarcze były zmieniane rok temu, przód i tył. Chlapacze też nam dodatkowo zabezpieczają, słuchajcie, błotniki. Tutaj mamy delikatną, zobaczcie, wgniotkę. To pokazuję i lecimy drzwi. Podobnie sto sześćdziesiąt mikronów, także jest to oryginał. Element nielakierowany i też nie był nigdzie odkręcany. Delikatnie zżółknięte kierunkowskazy w lusterkach. Można sobie to ewentualnie wymienić, jeżeli komuś to bardzo przeszkadza, no ale jest to auto czternastoletnie, więc ma prawo mieć takie drobne wady. Tutaj też jest, zobaczcie, punktowe takie wgniecenie, jakieś parkingowe. Tutaj mamy ryskę. Rysa powstała w Polsce. Ewidentnie widać, no małym rowerkiem jakiś dzieciaczek sobie przejeżdżał obok i no nie zmieścił się, nie zmieścił. Lewy tylny błotnik. Tutaj nam pokazuje, że niby mamy drugi lakier, ale też raczej bym tego nie kwalifikował, bo nigdzie nie widać, słuchajcie, żeby ten element był lakierowany. Nie widać żadnych wtrąceń, dro-, widać drobne zarysowania, także kompletnie bym na to nie zwracał uwagi, co nam pokazuje miernik, bo miernik też, pamiętajcie, może troszeczkę się mylić. Jeżeli chodzi o nadkole, to jest newralgiczny punkt Galaxy. Tylko Galaxy, tylko każdego Forda z tych lat. Tutaj rant nie ma nigdzie korozji i wygląda bardzo ładnie. I wygląda naprawdę zdrowo, także to jest jak najbardziej na plus. Tylne tarcze też były zmieniane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, e, także rok temu, e, także też wyglądają bardzo ładnie. E, po tej stronie oprócz tego zarysowania na lewych tylnych drzwiach to nic szczególnego nie ma. Tutaj mamy drobne zarysowanie, zobaczcie, na zderzaku i na blendzie tylnej klapy. Klapę też sobie zawsze oglądajcie. Tutaj zobaczcie, zszedł lakier pod lampą. Często tutaj w tym miejscu w ogóle korodują klapy. No i z tej strony identycznie też za chwilkę będzie pewnie delikatnie schodził lakier. Tutaj drobne zarysowanie od otwierania do góry. Czujniki parkowania sprawne i z przodu, i z tyłu. To jest, myślę, duży plus.
Klapę tylną czy możemy zmierzyć? Już poczekajcie, zobaczę. Tutaj chyba możemy. Autokalibracja się robi. Tak, mamy też taka sama grubość. I teraz tutaj bym się naprawdę nie czepiał, że miernik pokazuje podwójny lakier. Dla mnie jest to oryginał, ze względu na to, że równo jest na tym samochodzie wszędzie taka sama grubość, sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu mikronów. I naprawdę nie widać tutaj, żeby ten, te elementy były lakierowane. Osoby, które się zajmują sprawdzaniem samochodów, myślę, że potwierdzą coś takiego, że może być taka grubość powłoki lakierniczej, słuchajcie, na samochodzie. Tutaj też zwróćcie uwagę, ładnie ten rant wygląda. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Tak samo nadkole pełne, wypełnione. Opony, słuchajcie, Continentala letnie i są jeszcze opony zimowe. Tutaj dwudziesty pierwszy rok te opony. No, myślę, że jeszcze jeden sezon spokojnie przyszły można przelatać sobie na letnich kołach. Mamy jeszcze do tego auta koła zimowe na felgach stalowych. Widzicie, wszędzie równiutko sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt mikronów. To odpowiada wartościom fabrycznych tego samochodu i tutaj nie ma co dramatyzować. Tak samo tutaj zobaczcie, na błotniczku delikatne jakieś zarysowanie. Tutaj też chlapacz, w ogóle chlapacze mamy z przodu i z tyłu. Dzięki temu zobaczcie, to wszystko wygląda bardzo ładnie. Ta mora tutaj to jest yy, fabrycznie zrobiona ze względu na to, że próg ma dodatkową warstwę lakieru, która zabezpiecza nam właśnie od odprysków, od kamyków. Tutaj troszeczkę takie widać po odpryskach zmatowiałe. Wiecie, ja bym mógł to na przykład prysnąć teraz e, takim środkiem do opon i tego byście w ogóle nie widzieli. Zresztą możemy zrobić taki test. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Jak w tym miejscu sobie pryśniemy, to już tego, słuchajcie, tych odprysków nie widać. No i można tak każdego tak naprawdę oszukiwać, tylko nie o to w tym chodzi. No to jest normalne, że w tym miejscu właśnie tego typu odbitki zmatowienia będą lakieru. I nie chodzi o to, żeby cały samochód, słuchajcie, wypryskać jakimś środkiem, żeby on się błyszczał. Oczywiście Polacy lubią być oszukiwani względem zakupu używanych samochodów i najchętniej kupują właśnie takie wypryskane, nazwijmy to, samochody. To łatwo sprawdzić, bo wystarczy podejść do tego samochodu, jeżeli jesteście na oględzinach i przetrzeć sobie lakier, zobaczyć, czy jest tłusty. Jeżeli jest tłusty, no to on jest po prostu czymś nasmarowany. No i nie zobaczycie takich uszkodzeń. To właśnie ta uczciwość sprzedawców polega na tym, żeby takich rzeczy nie robić, tylko żeby Wam pokazać, jak to faktycznie wygląda. Pokażę Wam z drugiej strony właśnie ten sam element i on jest właśnie taki troszeczkę wybielony. O, proszę bardzo. Widzicie? On jest troszeczkę wybielony, bo po prostu tutaj w tym miejscu dostaje samochód kamyczkami i to jest widoczne. I no nie warto takich rzeczy robić, jak teraz zrobiłem, to zrobiłem Wam po to, żeby pokazać, jak można takie rzeczy ukryć, a Wy czasami się na to łapiecie. Chodzi o pomiar, jeszcze nam został dach.
I dach ma sto czterdzieści mikronów, sto pięćdziesiąt, także też jest jak najbardziej w oryginale. No to teraz słuchajcie, po pomiarze całego samochodu, jeżeli chodzi o maskę, też można stwierdzić, że ta grubość dwieście mikronów odpowiada wartościom na całym samochodzie, także tutaj bym się tego kompletnie nie czepiał. Jeżeli chodzi o szybę czołową, szyba czołowa była wymieniana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, Nordglass założony i szyba jest podgrzewana, czyli jak ktoś wymieniał, to założył podgrzewaną. W ogóle bardzo fajnie jest oszklony ten samochód i bardzo dobra jest widoczność w tym aucie, jeżeli tym autem podróżujecie. To jest duży plus. Jeżeli chodzi o silnik, za chwilkę do tego przejdziemy, a teraz przechodzimy do wnętrza tego auta. Pokażę Wam przepasny tak naprawdę bagażnik, bo teraz mamy scho-, złożone fotele. Tutaj mamy dwa dodatkowe fotele, jest to wersja siedmioosobowa. No, tutaj mamy schowane, nie będę ich rozkładał specjalnie. Uwierzcie mi na słowo, że samochód naprawdę jest bardzo obszerny. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Na plastiki, e, newralgiczny punkt w samochodach rodzinnych to jest właśnie bagażnik. Zwróćcie uwagę na ten plastik. On nie jest nigdzie zniszczony. Tak samo tutaj lewa strona plastikowa i prawa strona plastikowa również nie jest nigdzie zniszczona. Ten samochód jest naprawdę bardzo zadbany, pomimo że jest to samochód typowo taki rodzinny, czyli wiecie, no tutaj dzieci, e, mocno, że tak powiem, dają w kość takim autom i często samochody przyjeżdżają w gorszym stanie. Mamy drugi komplet kół z oponami zimowymi, bez kolcy, szesnastocalowe, z kołpaczkami oryginalnymi Forda. Tutaj są te kołpaki spakowane. Opony też spokojnie na dwa sezony jeszcze posłużą, także też tutaj nie trzeba robić żadnych zakupów, jeżeli chodzi o ten samochód. No i zwróćcie uwagę, jaki to jest duży bagażnik. Cztery koła spakowane, jeszcze mamy tutaj sporo, sporo miejsca. Przechodzimy do wnętrza i otwieramy te przepastne, wielkie drzwi. Zwróćcie uwagę, jaki tu jest dostęp do wnętrza tego samochodu. Mamy trzy niezależnie tutaj regulowane fotele. Możecie sobie przesuwać te fotele przód, tył. Wszystkie fotele mają mocowania Isofix. No i to jest właśnie wersja titanium, czyli nie mamy półskórzanej tapicerki, tylko normalnie materiałową. Bardzo duże drzwi, naprawdę bardzo duże drzwi i bardzo dobry dostęp jest tutaj, żeby właśnie te dzieciaki wsadzać i wysadzać. Mamy stoliki, zobaczcie, dla dzieciaków. To też jest, myślę, fajny gadżet dla osób, które takiego samochodu szukają. To, że foteliki możecie sobie przesuwać, to też jest bardzo fajne, bo możecie o tyle, zobaczcie, zwiększać sobie przestrzeń ładunkową lub właśnie przestrzeń dla pasażerów z tyłu. Nie wiem, przewozicie dziadków, babcie, dziadka, dodatkowo możecie go zapakować sobie z tyłu albo właśnie dzieci tam umieścić. Auto w ogóle jest mocno bezpieczne, bo mamy dużo tutaj poduszek powietrznych, mamy kurtyny, mamy poduszki z przodu i mamy poduszki tutaj w fotelach, także jest tutaj łącznie sześć poduszek powietrznych plus kurtyny. Mamy mnóstwo schowków, zobaczcie, w dachu i takich potężnych schowków sobie otwieramy, nic tu nie jest połamane, nic nie jest poniszczone, wszystko się, czekajcie, wszystko się otwiera, bo jedną ręką ciężko.
Tak to wygląda. Nie wiem, czy była panorama w Galaxy, czy były takie szklane generalnie, szklany taki sufit. Co jest fajnego w naszym egzemplarzu, mamy regulację nawiewu na tylną część właśnie pasażerską, dodatkową. Za chwilkę Wam to pokażę właśnie w, w tym klimatroniku, bo samochód jest wyposażony w klimatyzację automatyczną, tak zwany klimatronik. Tutaj rękojeść jest delikatnie uszkodzona i to jest charakterystyczne dla Fordów, że niestety troszkę to sreberko z czasem schodzi. Mamy elektrycznie składane lusterka, cztery szyby w prądzie, fotel elektrycznie regulowany z pamięcią. Tutaj troszeczkę już ten fotel jest wysiedziany, jak sobie go tutaj pomacamy, no to już ta gąbka, wiecie, no taka sztywna, twarda nie jest, no ale to jest czternastoletni samochód z przebiegiem ponad dwieście tysięcy kilometrów, także no jakieś takie, wiecie, delikatne wady musi mieć. Czego mi tu brakuje? No w sumie niczego tak naprawdę. Jeżeli ktoś szuka rodzinnego wozu, to jest to naprawdę bardzo fajnie wykonany samochód. Pokażę jeszcze Wam dywanik tutaj kierowcy, bo w Fordach często niestety te dywany tutaj się uszkadzają. Mamy w ogóle oryginalne dywaniki gumowe. Zobaczcie podłogę. Podłoga jest w idealnym stanie. Zwracajcie na to uwagę, miałem już kilkanaście Fordów i często tam jest ten dywanik przetarty. Światła, jak już mówiłem, zwykłe. Skórzana kierownica z tempomatem, słuchajcie, ze sterowaniem radia z kierownicy. No i tutaj mamy Converse Plus. Właśnie Converse Plus wyświetlacz jest w modelach Titanium wzwyż. W G E na przykład tego nie macie. Mamy grzane fotele, mamy duży, fajny ręczny. Fajna ta wajcha jest taka typowo fordowska w S-Maxach w, właśnie w Galaxy. Mamy tutaj troszeczkę przetarty mieszek, lewarka zmiany biegów, skrzynia pięciobiegowa manualna. No i co, odpalamy furę i już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Z ciekawego wyposażenia w tym aucie mamy, słuchajcie, centralny głośnik i sygnowanie nagłośnienia Premium Sound System z radiem Sony. Wam chcę pokazać na wyświetlaczu to to, że mamy możliwość właśnie regulacji trzeciego rzędu siedzeń, jeżeli chodzi o nawiew i o temperaturę, czyli mamy trzystrefowy klimatronik w tym samochodzie. Mamy podgrzewaną przednią szybę, włączenie, wyłączenie czujników parkowania. No i zwróćcie uwagę, że to auto tutaj naprawdę oprócz tego mieszka, to nie nosi praktycznie w ogóle śladów zużycia. No i ta rękojeść tutaj z tej strony delikatnie uszkodzona. Silnik mamy odpalony, to jest właśnie wyświetlacz Converse Plus. Mamy tutaj jeszcze możliwość wydawania komunikatów dźwiękowych temu autu, czyli powinien tam na jakieś hasła, słuchajcie, reagować. Kierownica nie jest jak najbardziej jakoś nadmiernie wytarta, ładnie to wszystko wygląda, trochę mamy dzisiaj mocne słońce, ciężko się to nagrywa, ale nagrywam, bo jest spore zainteresowanie tym samochodem i kilka osób już dzwoniło, żeby właśnie gdzie jest film, żeby obejrzeć i tak dalej. Zobaczcie, tutaj jest Black Piano i ono wbrew pozorom nie jest jakoś mocno wytarte. Ładnie to wszystko wygląda. Skrzynia manualna pięciobiegowa, no i co? Idziemy pod silnik, pod maskę. I tak wygląda Ford pod maską. No niestety Ford nie wiedzieć czemu, słuchajcie, no nie stosował siłowników. Kompletnie tego nie rozumiem, bo naprawdę Fordy są fajnie wykonane w środku, mają dobre wy-, wygłuszenie, dobre dywany, dobre materiały generalnie na boczkach, na desce. No a takie głupie rzeczy generalnie Ford w tamtych czasach robił, że nie dawał podnośnika jak w samochodach japońskich. Silnik czterocylindrowy Duratec, dwulitrowy, wolnossący na zwykłym wtrysku paliwa, także możecie normalnie zamontować tutaj instalację gazową. dwa zero, no i potężna moc, sto czterdzieści pięć koni.
No troszeczkę ten silnik jest za słaby do tej budy. Jeżeli ktoś szuka takiego auta, wiecie, wycieczkowego w długie trasy, no to jest to troszeczkę przysłabawy silnik, aczkolwiek jest to silnik bardzo tani w utrzymaniu. Silnik oparty na łańcuchu i generalnie bezproblemowa jednostka. Niestety zdarzają się jednostki, które mają pobór oleju. Nasz egzemplarz tutaj akurat poprzedni właściciele jeździli na krótkich odcinkach typowo miejskich. No nie zgłaszali mi tutaj jakiegoś zwiększonego poboru oleju, aczkolwiek raz im się zdarzyło, że olej dolewali, bo sprawdzali sobie na bagnecie i raz olej do tego silnika dolewali. No ale ten silnik tak ma, słuchajcie, tutaj jest może nie wada pierścieni, tylko tak jest ten silnik skonstruowany, że ten pobór oleju niestety w nich występuje. Także tutaj od razu mówię na wstępie, że tak, taki pobór oleju może wystąpić, jeżeli na przykład zaczniecie tym autem jeździć typowo w trasach między prędkościami sto sto czterdzieści, może być zwiększony pobór oleju w tego typu silniku. Jeżeli chodzi o lampy, zobaczcie, mamy z jedenastego roku lewą lampę i z jedenastego roku, słuchajcie, prawą lampę, także są to lampy wyprodukowane do tego auta, nie były zmieniane. Tutaj macie dokładnie datę, pierwszego czerwca dwa tysiące jedenastego. Także jak najbardziej. W aucie jest nowy akumulator, czy nowy, roczny akumulator, bo był zmieniany rok temu. Zresztą co robiliśmy rok temu, to Wam za chwilkę pokażę. To było wszystko robione w momencie, kiedy auto zostało sprowadzone. Zanim dokumentacja, to jest jedyny silnik, który nadaje się do instalacji gazowej w tym modelu. Były jeszcze silniki jeden sześć Turbo EcoBoost na bezpośrednim wtrysku paliwa, no ale tamte silniki do instalacji gazowej nie do końca są polecane, ze względu przede wszystkim właśnie na bezpośredni wtrysk paliwa. Prawy fotel jest też również elektrycznie, zobaczcie, regulowany. Tutaj macie numer V I N pojazdu, możecie sobie zrobić stop klatkę, proszę bardzo. No i co? I przechodzimy do dokumentacji. Dokumentacja jest z Forda, mamy kluczyk do haka, bo auto jest wyposażone w hak. Auto było serwisowane, słuchajcie, w A S O w Szwecji od początku do końca, czyli do momentu sprowadzenia przez nas samochód był serwisowany w A S O. I to jest wszystko tutaj odnotowane, tu macie taką checklistę z Forda. Ostatni, słuchajcie, serwis, jak my auto kupowaliśmy, był w listopadzie przy stu osiemdziesięciu dziewięciu tysiącach kilometrów. Wszystko było robione, słuchajcie, w Fordzie. Jak ktoś pojedzie sobie do Forda, to też taką instrukcję jak tutaj dostanie. Ja chcę pokazać to, co my robiliśmy w, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zobaczcie, akumulator, amortyzator, dwie sztuki, klocki hamulcowe, przód, tył, plus tarcze hamulcowe, mocowanie amortyzatora, olej silnikowy Liqui Moly zalecony, znaczy wymieniony, świece zapłonowe wymienione, przewód hamulcowy jakiś wymieniony, tarcze, tuleje wahacza, płyn hamulcowy, amortyzatory wymienione, także no, a i zaciski jeszcze regenerowane. Zwróćcie uwagę na kwotę, jaką wydałem wtedy, sześć tysięcy czterysta złotych i to było w-, zrobione przed sprzedażą tego samochodu, także tutaj klienci prawdopodobnie raz tylko zmienili olej w silniku i tak naprawdę tyle. Dobra, mamy zrobiony pomiar lakieru, mamy pokazane uszkodzenia lakiernicze, no to teraz czas na pokazanie podwozia tego auta. Także lecimy na S K P i zobaczycie sobie podwozie czternastoletniego Forda sprowadzonego ze Szwecji. Także wszystko będziecie mieli pokazane jak na dłoni. Zobaczymy Fordziastego od spodu.
Troszkę przybrudzone na pewno podwozie, ale zwróćcie uwagę tak, tutaj na zderzak, na tą osłonę, niepokiereszowana, nie jakoś tutaj poniszczona, tak samo osłona silnika w dobrym stanie. Opony, zwróćmy uwagę, troszeczkę od wewnętrznej strony zużyte. No i lecimy to co najciekawsze, czyli a czy auto ma korozję? Przednie sanki musimy sprawdzić. Zobaczcie. Bardzo ładnie to wygląda, nigdzie korozji nie widać. O, tak będzie lepiej. Żeby troszkę wyostrzył. A przód jest wzór. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Jak na czternastoletniego Forda ze Szwecji uważam, że jest bajka. Zwróćcie uwagę na podłogę, na progi. Powolutku przejadę najpierw lewą stronę, potem wrócimy do prawej strony. Wydech jeszcze w ładnym stanie, nie widać rozległej korozji. Tutaj troszeczkę przybrudzone to. Zobaczcie zawieszenie z tyłu, hak holowniczy chowany. Ciekawostka, nawet nie wiedziałem. I tylne zawieszenie. Tutaj na pewno jest korozja i w tym miejscu jest korozja. Ale słuchajcie, na czternaście lat bajeczka. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Znaczy no, na pewno się znajdą jacyś, co się przyczepią i powiedzą, że nie, ze Szwecji to słuchajcie, lipa. Zaksa, montowaliśmy amortyzatory, widać. Tak jest. Tutaj też Zaksa, żeby nie było. O, tak się prezentuje. No brudne to podwozie, warto by było umyć. Podwozie, powiem wam szczerze, ogólnie myślę nad tym, żeby otworzyć mycie podwozi, bo tego nie ma w ogóle na rynku. I taki plan jest, bo po zimie właśnie można by było takie podwozie, słuchajcie sobie, nie wiem, czy tu rozjaśnić troszeczkę. Nie ma, słuchajcie, korozji, naprawdę, jestem w szoku. Wygląda bardzo ładnie ten samochód. Dobra, szybkie rzuty od spodu. O, wydech środkowy też w ładnym stanie. Musiał być chyba wymieniany. Aż za ładny. I tutaj. Proszę bardzo. No i dobra. Nie ma co tracić czasu, lecimy na podsumowanie. No i czas na podsumowanie. Ford Galaxy wersji Titanium, bardzo bogato wyposażony. Dwulitrowa benzynka, sto czterdzieści pięć koni na łańcuchu, zwykły wtrysk. No taka jednostka idiotoodporna, naprawdę silnik, który nie drenuje waszego portfela, tak to nazwę. Nie jest to demon prędkości. Osobiście uważam, troszeczkę jest za słaby ten silnik do tej budy, no ale za bardzo nie ma w czym wybierać. No macie albo EcoBoosta, albo właśnie tą dwulitrową benzynę. Niestety nie był montowany w Galaxy dwa i pół turbo legendarny z Volvo. Aczkolwiek no dwa i pół turbo, jakbyśmy porównali do tego silnika, no to jest dużo droższy w utrzymaniu, więc nawet gdyby był montowany, no to tam może Wam trochę wydrenować ten silnik w portfel. A dwa zero jest prosty konstrukcyjnie na łańcuchu. Łańcucha praktycznie się w tych silnikach nie wymienia, jeżeli go nie słychać, a w tym aucie nic nie słychać, jeżeli chodzi o odpalanie na zimnym.
Auto bez luzów w zawieszeniu, z ładnymi hamulcami, bo wymienianymi tak naprawdę rok temu. Przez ostatni rok garażowany, bo znam właścicieli. Także samochód naprawdę, powiem Wam szczerze, że zadbany, jak na czternastoletniego vana. No to przyznacie, że tutaj za bardzo nie ma się do czego przyczepiać, a starałem się wszystko Wam pokazać jak na dłoni, wszystkie wady tego auta, bo o to chodzi w sprzedaży samochodów używanych, żeby być uczciwym wobec Was, no i żebyście Wy też nie robili, wiecie, takich wycieczek i żebyście nie szukali perełek, bo perełek nie ma. Ja Wam to pokazuję po prostu, że perełkę ja mogę zrobić, ja mogę go wypsikać e, siuwaksem całego i Wy przyjedziecie i zrobicie wow, jak nowy. To nie o to chodzi, bo Wy pojedziecie na myjnię, umyjecie, o i takie tego typu, słuchajcie, odpryski Wam wyjdą i potem pretensje macie do kogo? Do tego, bo Was ktoś oszukał. Wy sami chcecie się, słuchajcie, oszukiwać, bo szukacie czegoś, czego nie ma. Trzeba kupować auta troszeczkę z głową, patrzeć na historię, patrzeć na serwisy, patrzeć na to, w jakim jest właśnie faktycznie stanie. No i od kogo kupujecie ten samochód przede wszystkim. E, macie różnych ludzi, którzy handlują samochodami i tutaj nie chcę bagatelizować, że ja jestem jakiś wyjątkowy. Ja po prostu pokazuję samochód taki, jaki jest. Mnóstwo firm jest takich jak ja, że też starają się uczciwie sprzedawać samochody, ale też jest mnóstwo okazyjnych komisów, skupów, gdzie po prostu sprzedają sztrucle, a wy się na to łapiecie, bo jest niska cena. Nigdy nie ma niskiej ceny, jeżeli jest dobre auto. To jest y, złota zasada. Jak ja kupuję auto dla siebie, to nie patrzę na najniższą cenę, tylko patrzę na specyfikację, która mi odpowiada i cena naprawdę dla mnie nie gra roli, bo chodzi o to, żeby kupić coś dobrego. I tutaj samochód też nie wystawiałem go, słuchajcie, jakoś bardzo wysoko i drogo. Mamy to auto w ogóle wstawione w komis, także tutaj pomagamy tylko sprzedać e, właścicielom ten samochód. A że auto u nas było kupowane, to tak jak najbardziej się pod tym autem podpisujemy. E, więc tutaj z gorącym serduchem mogę Wam to auto po prostu polecić, bo jest bardzo fajnym rodzinnym wozem. Trzymajcie się, na razie. Pozdro.